Cześć wszystkim. Przychodzę do Was na szybciutko dzisiaj. Nie będzie doładowania kopert. Spotkamy się z wyzwankami na podsumowaniu grudnia dopiero, ale chciałam Wam podziękować za naszą wspólną przygodę adwentową. Życzę Wam, aby nadchodzące święta przyniosły spokój, odpoczynek, ale również wiele powodów do śmiechu. Kochani, zdrowych, pełnych miłości świąt Bożego Narodzenia. Ściskam Was bardzo serdecznie. Buziaczki. Pa, pa!